Każdy znajduje w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić. Jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić, tak jak to Westerplatte. W sobie i wokół siebie. Tak, obronić dla siebie i innych.
Do Sejmu w okręgu numer osiemnaście, a więc ostrołęcko-siedleckim, obejmującym powiat Garwolin, Łosice, Maków Mazowiecki, Mińsk Mazowiecki, Ostrołęka, Ostrów Mazowiecka, Pułtusk, Siedlce, Sokołów Podlaski, Węgrów, Wyszków, jest koleżanka Beata Jóźwiak. Liczymy na to, że dzień trzynastego października będzie dla pani Beatki dniem szczęśliwym.
Sprawy ważniejszej niż Polska. I właśnie dlatego kandyduję w tych wyborach. Jako samorządowiec, jako kobieta, jako człowiek, jako polityk, jako matka, jako żona. Chciałabym naprawdę sprawić i wesprzeć to państwo polskie, które sobie niezwykle cenię. Uważam, że jestem w stanie współpracować z wszystkimi dla dobra ogółu, aby naszym dzieciom żyło się lepiej.